Janusz Grabowski, podcast o możliwościach i nieruchomościach. Sprawdzone i dobre porady dotyczące zakupu i kredytowania nieruchomości. Zapraszam do słuchania. Cześć! Jest kilka dróg do osiągnięcia bogactwa i obie wiążą się z kredytami. Albo żeby te kredyty brać, wykorzystać je, korzystać z dobrej dźwigni lewarowania i zarabiać dzięki kredytowi. A druga droga bogactwa mówi, żeby nie brać tych kredytów i dochodzić własnymi siłami, energią, bez brania kredytów na zbędne i niepotrzebne rzeczy. Jedna i druga opcja jest dobra, polecam je połączyć. Jednakże dzisiaj będzie o tym, jak dobrze i skutecznie nadpłacać kredyt, zwłaszcza kredyt hipoteczny, jak to robić, żeby jak najmniej przepłacić albo jak najwięcej z tego wykorzystać, czy warto nadpłacać kredyt hipoteczny, czy go nie warto nadpłacać, to wszystko zależy właśnie od tego, jaką masz ty obraną drogę do osiągnięcia swojego spokoju ducha finansowego, bogactwa, niezależności finansowej, jak to nazywasz, ale ważne jest, żebyś miał coraz lepiej w swoich finansach. No i też po części po to tworzę te podcasty, żeby nam wszystkim lepiej się wiodło. I idąc do tego, co jest tematem przewodnim dzisiejszego odcinka, czyli jak dobrze nadpłacać kredyt, no przede wszystkim musisz sobie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Nie co chcesz w życiu robić, bo to o tym już wcześniej w drodze do bogactwa, ale co możesz zrobić innego z tymi pieniędzmi niż nadpłata kredytu. Bo jeżeli jesteś handlarzem, nie wiem, handlujesz autami, jesteś fliperem, e, obracasz nieruchomościami, nie wiem, jesteś biznesmenem i kupujesz towaru za sto tysięcy czy na dziesięć tysięcy i w przeciągu miesiąca jesteś w stanie zrobić z tych dziesięciu dwanaście, piętnaście tysięcy, yy, czyli pomnożyć o dwadzieścia, pięćdziesiąt procent, no to nadpłata kredytu hipotecznego, który jest oprocentowany rzędu między trzy a pięć procent w skali roku, a nie tego zysku, który ty robisz teoretycznie w przeciągu miesiąca, chyba nie jest do końca opłacalny. Więc pierwsze ważne pytanie, co możesz zrobić z obecnymi pieniędzmi? Czy możesz z nimi zarabiać więcej niż jest oprocentowany kredyt? Jeżeli tak, to nie nadpłacaj tego kredytu, tylko obracaj, obracaj i sukcesywnie będziesz mieć coraz więcej obrotu. Wróć do tematu za pół roku, za rok, za dwa. Większa kupka się tobie tych środków uzbiera. Może wtedy warto zacząć nadpłacać, żeby mieć trochę spokoju ducha, że okej, masz biznes, yy, fajnie się kręci, no ale fajnie mieć z tyłu głowy jakiś plan B, coś się rozjeżdża, no to okej, rozjechał się biznes, ale kredyt został spłacony, więc coś mam z aktywów. Tak więc no kwestia Czego oczekujesz, jaki masz plan? Druga kwestia, no, na przy obecnych gdzieś tam stopach procentowych raczej ciężko będzie pieniądze z kredytu zainwestować, może zainwestować, odłożyć na lokatę, żeby to pracowało, więc to się nie opłaca. Obroty akcji, nieruchomości to już indywidualnie, to jest inaczej biznes, tylko po prostu nazwany inwestycjami w akcje, które często jest spekulacją, czy też inwestycjami w nieruchomości, czy to się opłaca nadpłacać? O tym za chwilę. Jednakże no, ja jestem przy takim podejściu, że wiem, że można zarabiać z pieniędzy wręcz e, za darmo, czyli kredytu hipotecznego, o wiele fajniejsze kwoty, więc warto je wykorzystywać, nie do końca je nadpłacać, przynajmniej na dzień dzisiejszy, ale no w tym e, siedzę, ciągle się tym interesuję, więc to też jest troszeczkę inaczej. Ale załóżmy, że jesteś hmm, pracownikiem, nie interesuje cię biznesy, inwestycje w nieruchomości, jednakże no masz jeden czy dwa kredyty, no i myślisz, co zrobić, czy nadpłacać ten kredyt, czy nie. Po pierwsze, ważne pytanie, ile to mnie będzie kosztować? Bardzo często, jak rozmawiam z klientami, klienci mnie się pytają, przez jaki czas nie mogę nadpłacać kredytu. I za przeproszeniem mówiąc, to jest gówno prawda. Zawsze kredyt można nadpłacić, wcześniej spłacić, sprzedać nieruchomość, nadpłacając kredyt, no możliwości jest dużo. Ale co jest najważniejsze, zawsze możesz nadpłacać kredyt. Pytanie, czy to ciebie będzie coś kosztować. Załóżmy, że no jest jedna z teraz maksymalnych, można powiedzieć, opłat za wcześniejszą spłatę, która może wynosić trzy procent do trzech lat, ale nie więcej niż odsetki za ten okres brakujący. Chyba że masz kredyt oprocentowany w stałym oprocentowaniu, wtedy te opłaty mogą być dłużej niż trzy lata do czasu zakończenia stałego oprocentowania. Jednakże no, większość klientów ma kredyt przy zmiennej stopie procentowej, więc załóżmy, że to jest y, opłata zero czy trzy procent. Ok, jak jest zero, no nie ma tutaj y, co myśleć, warto nadpłacać, nie ma za to dodatkowych opłat. Jest super fajnie, pięknie, przyjemnie. Ale no załóżmy, że no masz kredyt przykładowo w takim banku jak P K O S A czy Alior Banku, który ma na przykład tę opłatę przez trzy lata w wysokości trzech procent. No i teraz pytanie, czy się opłaca ten kredyt nadpłacać? Kupiłeś dzisiaj nieruchomość na kredyt hipoteczny, mija pół roku, odpukać spadek, znaczy może nie odpukać, odpukać, że jest zmarł ktoś z rodziny, ale każdemu życzę jakiegoś e, nieplanowanego przypływu gotówki. Wpadło dwa, dziesięć, dwadzieścia czy pięćdziesiąt tysięcy, nieważne na to chwilę jako kwotę.
I co zrobić? Mówię, dobra, to sobie nadpłacę kredyt, ale kurde nie mogę, bo przecież mam przez trzy lata opłatę. No i teraz zastanówmy się, czy na pewno ta opłata powoduje, że nie powinieneś tego kredytu nadpłacać. No bo jeżeli te pieniądze mają czekać na koncie, na lokacie przez dwa lata, dwa i pół roku, zanim ty nadpłacisz kredyt, a liczmy nadpłatę oprocentowane na procent, no to w dwa lata masz zarobek dwa procent minus podatek Belki, czyli wychodzi jakieś tam jeden przecinek sześć procent. No załóżmy nawet, że jest dwójka na czysto. Opłaty za wcześniejszą spłatę byś zapłacił trzy procent. Tak? Czyli no okej, dwa procent jesteś w plecy zysku, trzy procent opłaty, czyli teoretycznie pięć procent jesteś w plecy. Tak, tak trochę można powiedzieć rusko matematyko, ale tak łopatologicznie to można podsumować. Mamy Roberta i Wojtka, oboje wzięli kredyt w tym samym banku, na tych samych warunkach. Załóżmy, że to był kredyt na supernat ekstra warunkach z marżą półtora procent plus WIBOR jeden przecinek siedem. Mamy marżę, przepraszam, łączne oprocentowanie trzy i dwa procent. Jeden i drugi ma opłatę za wcześniejszą spłatę trzy procent przez pierwsze trzy lata wzięcia kredytu. Kredyt wzięli tego samego dnia, w tym samym banku zakładamy. No i teraz myślą, co dalej. Minęło pół roku, każdy z nich dostał dwadzieścia tysięcy, który stwierdził, nie kupuję nowego auta, mam już dobre, no za dwadzieścia to też za dobrego się nie kupi, e, ale no nie wydaję tego, nie jadę na wycieczki, coś z tymi pieniędzmi trzeba zrobić. No i Robert myśli, nie mogę nadpłacać kredytu, bo mam trzy lata karę, opłatę za wcześniejszą spłatę, więc poczekam. Czyli zaoszczędziłem trzy procent, bo nie zrobiłem nadpłaty i jeszcze wrzuciłem sobie te pieniądze na lokatę. No załóżmy nawet, że daję dwa procent w skali roku. Minus podatek, jedna piąta, tak dziewiętnaście procent niecałe, czyli zaokrąglając, zamiast dwóch procent w skali roku jest jeden przecinek sześć, w drugim roku kolejny jeden przecinek sześć, czyli jest trzy i dwa. Dorzućmy e, magię procenta składanego, no to przyjmijmy, że jest trzy i cztery procent. Tak? E, I jeszcze kolejne pół roku, czyli mamy cztery procent oszczędności, bo nie zapłaciłem opłaty za wcześniejszą spłatę i przez ten czas pieniądze pracowały. Po tych trzech latach te dwadzieścia tysięcy z odsetkami, czyli już wyjdzie jakieś niecałe dwadzieścia jeden tysięcy, biorę i nadpłacam kredyt, ale już bez kary. Tak? Robert ucieszony, nadpłacił dwadzieścia jeden tysięcy po dwóch i pół roku, a dokładnie po trzech latach od wzięcia kredytu, a dwa i pół roku od zastrzyku gotówki.
W takim razie myśli, co dalej. Robert jest dumny, mówi, ja nadpłaciłem kredyt, a ty, Wojtek, nadpłaciłeś go, od razu zapłaciłeś karę trzy procent. Po co? A Wojtek mówi, nie, nie, nie. To ja lepiej na tym wyszedłem, bo ty źle to przeliczyłeś. Po co czekać, jak na początku kapitał jest jak największy, więc ilość odsetek też jest jak największa, więc czym szybciej się kredyt nadpłaca, tym więcej się na tym zyskuje. Zwłaszcza z tego też względu, że oboje wzięliśmy raty równe, więc na początku ta część odsetkowa jest też jeszcze wyższa. I zobacz, ile ja na tym zaoszczędziłem. Co z tego, że zapłaciłem opłatę, prowizję trzy procent za wcześniejszą spłatę, jeżeli nasz kredyt jest oprocentowany trzy i dwa procent w skali roku. Z racji, że jeszcze pozostaje dwa i pół roku, to zaoszczędziłem łącznie od tej kwoty nadpłaconej dwa lata i pół, czyli dwa lata razy trzy i dwa to jest sześć i cztery procent, plus połowę z trzy i dwa, czyli jeden przecinek sześć, to jest łącznie osiem procent zaoszczędziłem tego kredytu. Tak, okej, no ale jeszcze przecież zapłaciłeś karę. Tak. Niestety tak to zrobiłem, czyli trzy procent, ale jakby nie patrzeć, to w tym momencie trzy procent jestem w plecy z tych ośmiu procent zaoszczędzonych, czyli faktycznie jestem pięć procent tak czy siak do przodu. No, no to ja też jestem tyle samo. No i teraz pytanie, kto ma lepiej? Okay. No ja zaoszczędziłem na tym dwadzieścia jeden tysięcy, pięć procent, tak? Wojtek patrzy na Roberta, Robert na Wojtka mówi, ty, to ja i ty zrobiliśmy to samo. To jaka tu jest różnica? A bardzo duża, bo ja tak naprawdę zaoszczędziłem więcej, tylko ty o tym jeszcze nie wiesz. Bo kwestia jest to, jak się nadpłaca dalej raty. I do tego przejdźmy właśnie dalej. Jak nadpłacać raty? Czy wnioskując o spłatę kredytu, lepiej zawnioskować o skrócenie okresu kredytowania, czy lepiej o to, żeby zmalała rata? No i Wojtek, jako cwany lis, stwierdził, że zapłaci opłatę za aneks do umowy i skróci okres kredytowania o tyle, ile wynosiła nadpłata. Z racji, że obaj mieli kredyt na dwieście tysięcy, w tym momencie nadpłata dwudziestu tysięcy powoduje oszczędność o jedną dziesiątą. W przypadku Roberta, który zmalał ratę, rata łącznie zmalała o te sto złotych. No, gdzie jedna dziesiąta, gdzieś tam o dwieście tysięcy, tak by było.
Ale Wojtek stwierdził, przecież jak płacę już ratę ten niecałe tysiąc złotych, to dalej go też jestem w stanie płacić. To zamiast maleć ratę, stwierdził, skrócę sobie okres kredytowania. I dzięki temu wygrał kilkanaście tysięcy odsetek więcej oszczędności. Dzięki temu, że no, nadpłacając dwadzieścia tysięcy z tej kwoty, jedną dziesiątą, nie zmalał mu okres kredytu z trzydziestu lat na dwadzieścia siedem, ale mu zmalało na o wiele krócej. No i dzięki temu Wojtek, nadpłacając kredyt i skracając okres kredytowania, skrócił sobie ratę, okres kredytowania o prawie pięć lat. Czyli prawie sześćdziesiąt tysięcy zaoszczędził, wpłacając dwadzieścia tysięcy. Czyli niecałe czterdzieści tysięcy zysku, bo skrócił sobie okres kredytowania. Ale Robert mówi, ale, ale no ja też zaoszczędziłem, no bo przecież przez te dwadzieścia dziewięć i pół roku płacę stówkę mniej. Czy jestem trzydzieści tysięcy do przodu? No tak, ale Wojtek mówi, ale jestem prawie czterdzieści tysięcy do przodu. Tak, więc jakby nie patrzeć, jeżeli nadpłacasz kredyt i masz taką możliwość, a wręcz to jest zawsze możliwe, tylko pytanie, czy opłacalne, bo trzeba opłacić aneks do umowy, który przeważnie kosztuje dwieście do pięciuset złotych. Nadpłacając kredyt i skracając okres kredytowania, zaoszczędzasz bardzo, bardzo więcej oszczęd-, odsetek, niż jeżeli byś tylko nadpłacał kredyt i rata by malała proporcjonalnie do nadpłaty. Więc reasumując, z pierwszą rzeczą warto nadpłacać, druga warto skracać okres kredytowania. Ale uważaj, bo są banki, za które za skrócenie okresu kredytowania, na przykład jak P K O B P, potrafią skazować dodatkowe pół procent czy procent prowizji z, od kwoty kredytu za skrócenie lub wydłużenie okresu kredytowania. Nagle się okazuje, że to i tak się opłaca, jednakże zapłacenie dwieście złotych za aneks, a dwóch czy dwóch i pół tysiąca złotych za ten sam aneks, stwierdza, że czy ta zasadność obsługi kosztów, yy, płatności tych kosztów jest yy, celowa. Druga kwestia jest, co w przypadku, że ten Robert i Wojtek spotykają się i ten przypływ gotówki jest nie po pół roku od wzięcia kredytu, ale dwa i pół roku po wzięciu kredytu, no to w tym przypadku wersja Roberta jest bardziej opłacalna, że poczekać i te pieniądze niech czekają sobie chociażby na koncie oszczędnościowym przez te pół roku, niż wersja Wojtka, żeby od razu nadpłacać. Bo te pół roku nie zrekompensuje opłaty trzech procent za wcześniejszą spłatę, jeżeli masz kredyt oprocentowany na trzy i dwa procent. Zgodzisz się ze mną, że w pół roku z trzech i dwa to jest jeden i sześć procent zaoszczędzonego. To jaki jest sens wtedy nadpłacać tę opłatę, jeżeli I masz tak dużo opłatę za wcześniejszą spłatę. Jeżeli tej opłaty nie masz w ogóle, no to nadpłacaj od razu, nie ma problemów, jeżeli nie wiesz, co z tymi pieniędzmi zrobić. Ale jeżeli masz opłatę za wcześniejszą spłatę, przelicz, czy to się tobie opłaca. Jeżeli masz kredyt sprzed paru lat, gdzie opłata za wcześniejszą spłatę może być nawet przez cały okres trwania umowy, zastanów się, jakie masz, masz możliwości, żeby to ominąć. O tym za chwilę. Ale wtedy mm, czekanie też może się nie opłacać. Najlepiej można nadpłacić od razu albo wymyśleć sposób, jak te pieniądze mogą pracować ciężej niż trzy procent w skali roku, żeby tobie zarobiły więcej i później chociażby z zysków nadpłacać nadwyżki inwestycji. Więc jak najbardziej możliwości jest kilka. Prosto ujmując, jeżeli koszty wcześniejszej spłaty są wyższe niż oprocentowanie kredytu w skali roku, no to faktycznie ten rok przed może się jeszcze opłacać, nadpłacać. Jeżeli jest krócej niż rok do końca opłaty za wcześniejszą spłatę, prawdopodobnie lepiej jest poczekać. Wspominając o możliwościach ominięcia opłaty za wcześniejszą spłatę. Na przykład stare umowy banku P K O B P, czy obecne, czy te starsze umowy mBanku, na przykład mówię, że całkowita spłata kredytu kosztuje półtorej czy dwa procent od nadpłacanego kapitału. Ale całkowita. A się okazuje, że na przykład częściowa spłata jest darmowa, czy od pierwszego roku, od pierwszego dnia, czy po trzech latach. I należy, jaka to jest różnica, żeby wiedzieć, czy to jest całkowita spłata, czy częściowa spłata. Zostało tobie sto tysięcy kredytu, masz to gotówkę na koncie, mówisz, dobra, nadpłacam sobie kredyt. A mówisz, kurde, no dwa procent zapłacić opłatę za wcześniejszą spłatę. No nie, ale zaraz, czy jest na to jakiś sposób? No i w takich bankach, co wspomniane, jest tak, że częściowa spłata jest darmowa. Czyli co w tym momencie się robi? W jednym miesiącu nadpłacasz przykładowo te dziewięćdziesiąt dziewięć procent, w tym przypadku dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy kwoty kredytu, czy tam dziewięćdziesiąt siedem, a w kolejnym miesiącu ostatnia rata albo spłaca cały kredyt, albo w kolejnym miesiącu nadpłacasz całość. I na przykład od tego tysiąca czy od dziesięciu tysięcy płacisz opłatę za wcześniejszą spłatę, przeważnie nie mniej niż tam sto czy dwieście złotych. Co za tym idzie? Że koszt wcześniejszej spłaty to jest zero przecinek zero jeden procent, a nie jeden procent.
Tak, przepraszam, zero przecinek jeden procent albo jeden procent, więc tak naprawdę oszczędzasz dziesięciokrotnie na tej opłacie, wiedząc, jakie są zapisy w umowie. Inną kwestią jest to, że jeżeli sprzedajesz nieruchomość, też teoretycznie jesteś w stanie się dogadać z kupującym, żeby ominąć tę opłatę za wcześniejszą spłatę. Okej, no jako sprzedający, kupujący próbuje od Ciebie dostać zniżkę. Mówisz, okej, jesteś gotówkowy, zejdę Tobie tę opłatę za wcześniejszą spłatę, liczmy te dwa procent od trzystu tysięcy, sześć tysięcy. Zrobimy, że zejdę Tobie piątkę, ale musimy zrobić w ten sposób, że najpierw nadpłacasz kredyt dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, ja to piątkę nadpłacam z własnych kieszeni, a resztę różnicę w cenie wpłacasz na konto, tak, jeżeli ta cena transakcyjna pozwala. Dzięki temu kupujący i tak większość Tobie pieniędzy przelewa, które i tak by poszły na wcześniejszą spłatę kredytu, bo jest to raczej warunek umowy sprzedaży. A dzięki takiemu ruchowi no, oszczędzasz dwa procent właśnie chociażby od wcześniejszej spłaty i dzięki temu i kupujący jest zadowolony, i na przykład ty też jesteś zadowolony, bo każdego z was, e, każdy z was, można powiedzieć, zyskał. Bo tak by i kupujący zapłacił więcej i ty byś zapłacił więcej za opłatę za wcześniejszą spłatę. A tak i kupujący jest zadowolony i ty jesteś zadowolony. Oczywiście to trochę wydłuża proces uzyskania reszty środków kredytu. I druga rzecz jest taka, że jeżeli kupujący jest kredytowy, to niestety takiej transakcji raczej nie możesz wtedy zrobić, no bo bank uruchamiający kredyt na spłatę innego kredytu chce jednym przelewem spłacić cały kredyt, żeby mieć pewność, że dostaniesz rozliczenie spłaty tego kredytu. W tym przypadku można tak najbardziej spróbować korzystać, żeby było. Inna możliwość ominięcia kosztów wcześniejszej spłaty jest no, przeniesienie tego kredytu na inną nieruchomość. No oczywiście, jeżeli taką nieruchomość masz, chcesz mieć dalej kredyt i na przykład korzystać z danej gotówki, no to wnioskujesz o przeniesienie kredytu, aneks wycena kosztuje przeważnie mniej niż opłata to jest za wcześniejszą spłatę, co za tym tobie też daje możliwości, ale to też jest niestety mocno czasochłonne i wymaga tutaj większego zaangażowania od ciebie. Ale ja lubię proste i sprawdzane sposoby, zatem też kolejną kwestią, w jaki sposób możesz ominąć opłatę za e, wcześniejszą spłatę, jest możliwość w niektórych bankach o zawnioskowanie o skrócenie okresu kredytowania, znaczy tak naprawdę w każdym banku jesteś w stanie to zrobić, ale w niektórych bankach masz możliwość skrócenia okresu kredytowania bez ponownej badania zdolności kredytowej. Tak, czyli ok, wnioskuję o ratę na przykład zamiast mm, na trzydzieści lat raty tysiąc, wnioskuję o ratę dziesięć tysięcy przez pierwsze, przez nie wiem, dziesięć lat. No i później wnioskujesz jakby o wydłużenie znowu okresu kredytowania. Co za tym idzie? No została zwiększona rata, czyli comiesięczne zobowiązanie Masz, nie wiem, te sto tysięcy, no to przez dziesięć miesięcy pobiera tobie dziesięć tysięcy, nie tysiąc, no wypadałoby tego tysiąca i tak dorzucić, która była wcześniej rata, żeby pobierały te środki, się odłożyło na kolejny miesiąc. A jak już się zbliża koniec na przykład tych dziesięciu miesięcy, znowu wnioskujesz o wydłużenie okresu kredytowania. Wiążesz to z opłatą za aneks do umowy, tak naprawdę dwa razy, za wydłużenie i skrócenie okresu kredytowania. Jest to kwestia banku, ile ta opłata wynosi. Jeżeli to jest dwieście złotych, no to warto to przeanalizować, no bo mając sto tysięcy za nadpłatę byś zapłacił te dwa czy trzy procent, czyli w tym momencie dwa czy trzy tysiące, a tak płacić dwa razy po aneksie dwieście złotych, no i trochę gdzieś tam odsetek też trochę więcej zostanie naliczone, ale mm, jest tu oszczędność, no i przede wszystkim nie masz tej opłaty za wcześniejszą spłatę. Też w innych bankach czasem jest możliwość zrobienia takiej mm, raczej elastycznej raty, że na przykład możesz płacić dwukrotność lub połowę raty. Inne z tego opcje. Za tym idzie też możesz ok, zawnioskować na dwukrotność raty i przez pół roku, rok płacić dwa razy tyle, czyli też jakby nadpłacać kredyt w miarę małą kwotę i też i to ciebie nie kosztuje. Więc takie możliwości są. Jeżeli jednak, co może być najlepsze, nie ma opłaty za wcześniejszą spłatę od pierwszego dnia miesiąca, no to to już w ogóle jest idealna sytuacja. Wtedy też najważniejsze jest zweryfikować, czy w danym banku możesz dyspozycję wcześniejszej spłaty robić e, online, czy musisz się pojawić w banku. No bo bardzo wygodne jest nadpłacać kredyt po prostu sobie online. Robisz przelew albo klikasz nadpłać kredyt, wpisujesz kwotę, no i zaraz y, pieniądze znikają z konta, idą na kredyt, y, rata maleje, czy też, co jest bardziej rozsądne, właśnie skrócenie okresu kredytowania. Więc jak już wiesz, nadpłata kredytu się opłaca. Najlepiej sprawdź, czy masz za to opłaty, czy warto ponosić te opłaty, czy lepiej poczekać. Jeżeli już nadpłacasz kredyt, to w większości przypadków opłaca się go nadpłacać i skrócić okres kredytowania i ponosić nawet koszt aneksu do umowy za wcześniejszą spłatę kredytu. Jeżeli nie masz no, rozwiązania, co z tymi pieniędzmi zrobić, jak najbardziej nadpłacaj kredyt, uwolnij się od zobowiązań, miej tutaj spokój ducha, że nikt nie woła do cie-, od ciebie dziesiątego, piętnastego o dodatkowe środki. Może nie, nikt nie woła, tylko jedna instytucja mniej od ciebie woła tych pieniędzy, a no niestety często bank jest to instytucja, która woła jak najwięcej środków z całego budżetu, więc rozsądnie o to zadbaj, Fajnie jest nadpłacać kredyt, ale uważam, że jeszcze lepiej obracać pieniędzmi tak, żeby chociażby koszt samego zysków mieć potencjał na spłatę kredytu, żeby te środki były nadpłacane. I jest jeszcze jedna kwestia, ale to bardziej przy kredytach konsumenckich, że może warto zamiast nadpłacać, skracać okres kredytowania, przenieść kredyt do innego banku i zawnioskować o zwrot kosztów poniesionych prowizji czy ubezpieczeń, które poniosłeś przy podpisywaniu poprzedniej umowy kredytowej. Dzięki temu nie dość, że możesz zaoszczędzić na kredycie, możesz uzyskać niższe oprocentowanie, niższą ratę albo krótszy okres kredytowania, w zależności co Ciebie bardziej interesuje. To jest duża szansa, że kilka, jak nie kilkanaście tysięcy złotych możesz odzyskać z kredytu konsumenckiego gotówkowego, w zależności od kwoty, na jaką było przyznane. A jeżeli potrzebujesz kredytu, śmiało bierz telefon, dzwoń do mnie, pisz maila, zobaczymy, co da się zrobić. Pozdrawiam i do zobaczenia. Janusz Grabowski.